A wiadomości z regionów rozpoczynamy od Panoramy Leszczyńskiej. Tutaj artykuł, który, myślę, porusza bardzo ważny problem. Jak zapewnić alternatywę młodzieży, żeby się gdzieś tam nie włóczyli po kątach albo nie trafili, nie daj Boże, w złe środowisko. Zawsze jest jakaś alternatywa. Dziennikarze przekonują do tego, żeby zwrócić uwagę, jak bawią się nasze pociechy i co zrobić, żeby nakierować ich na znalezienie odpowiedniej pasji bądź też odpowiednie hobby, żeby im zagwarantować. Więcej informacji w Panoramie Leszczyńskiej, a my szybciutko już zmieniamy tytuł. Dobry tygodnik sądecki. Możecie Państwo go znaleźć również w internecie. Tutaj natomiast rozpisujemy się na temat zamawianych kierunków studiów. Okazuje się, że są to kierunki niezwykle ważne, bo gwarantują takim studentom pracę po zakończeniu studiów. Ponad osiemdziesiąt procent absolwentów kierunków zamawianych znajduje zawód, zatrudnienie w zawodzie, przepraszam, a dwadzieścia procent odnosi spektakularne sukcesy tuż po studiach. Więcej na siódmej stronie tygodnika sądeckiego, a teraz ja przenoszę się z Państwem do Kroniki Beskidzkiej. Tutaj militaria zamiast dymka to informacja, która opisuje sytuację w polskim wojsku, że cały czas można do niego dołączyć i że jest to często dobra alternatywa dla tych wszystkich, którzy szukają nowej pasji. Dzisiaj zachęcamy do tego, żeby znaleźć sobie tę pasję. Można w prosty sposób dołączyć do jednostki wojskowej, bądź też skonstruować sobie taką grupę gdzieś tam wokół i bawić się w rekonstrukcje militarne, jak zrobił to pan, który opisywany jest w artykule. Natomiast na zakończenie sukces e, oczywiście będzie przez długie lata zapamiętany, myślę, przez polskich kibiców. Konrad, jesteś wielki. Tak właśnie w Zakopanem witano Konrada Niedźwieckiego, medalistę Igrzysk Olimpijskich z Soczi, brązowego medalistę w drużynie, panczenistę zresztą. Państwo możecie więcej znaleźć w tygodniku podhalańskim albo znaleźć na stronie internetowej. Oczywiście do tej strony także odsyłam.